Siema, 320 z tej strony Janek Dzbanek i witam was w następnym odcinku z Subnautiki.
O.
Ogólnie w tle jest Nikolas. On będzie sobie też nagrywał coś tam. Sonic Comments.
Siema.
No a ja sobie będę grał w Subnautica po prostu.
Halo?
Dobra, tak.
Halo?
W dzisiejszym odcinku
Kurde, czekaj, bo mi...
z Nikolasem co może będę gadał tak w tle po prostu, rozumiecie? Na pewno mi dotrzyma towarzystwa, jak będę robił cięcie, bo będę gdzieś płynął. Dobra, tak, w dzisiejszym odcinku chcę zdobyć takie rzeczy. Z 5 rzeczy dokładniej. Fabrykator. Tytan i złoto. Rurka korala. Złoto. Teraz się napiję. Mam tytan. No i super. Możemy zrobić fabrykator. Tutaj chyba zrobię. Co ja mogę tu sobie jeszcze zrobić? Ładowarka baterii. Nie. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Jak się robi tabliczki? Kostka jonowa na przykład. Dobra, czy ja mam kostkę jonową? A nie, bo tam jest kostka jonowa. Ale czy tam jest... Ja chyba nie mam kostki jonowej. Ja nie mam dwie. To wezmę dwie. I wiecie co? Wezmę sobie dwa kianitu. To na przyszłość będzie. Odłożę do pojemnika. Na różne rzeczy. I jeszcze pójdę coś zjeść sobie. Dobra. <clears throat> Będziemy sobie pływać ogólnie po świecie. Tak. Bardzo po świecie. Wszędzie będziemy. Nikolas, się coś nie odzywasz. Jesteś w ogóle? Nikolasa nie ma. 3, 4. Wyłączył nam się bioreaktor. Raz, dwa, trzy. Strasznie dużo muszę jeść i pić w grze. Dobra. To już mogę płynąć. Czy ja chcę płynąć cyklopem? Czy co? Ja chyba będę pływał sobie Seamothem. No myślę, że to jest lepszy pomysł nawet. Musimy popłynąć w parę miejsc. Jedno w sumie miejsce jest tutaj. Tak mi się wydaje.
Ale nie wiem, gdzie dokładnie. Chyba właśnie w takiej jaskini. Zaraz zobaczymy. Nie ma tu. Ogólnie to są rośliny. Może ktoś się domyśla, co chce zrobić, jeśli, nie wiem, oglądał kiedyś Subnautica albo grał i przeszedł, albo obejrzał całą serię. Co tam jest za biom? A, tam jest kapsuła 19 chyba. <clears throat> Ale nie wiem, co tu jest? O, jest to coś. To coś potrzebowałem. Korona morska. Tak. Nie, korona morska. Dobra, pierwszy kawałek. Już pamiętam to na pamięć. To. Dobra, to teraz tam, gdzie grzyby. Pogrzyba mi grzyby. To jest to. Gdzie to jest? Tam! Myślałem, że to jest w inną stronę, ale no dobra. To ja zrobię cięcie, dopóki tam nie będę. Dobra, widzowie, jestem. Włączyło się nagrywanie. Ogólnie naprawiłem Simofa i zobaczyłem, co z Nikolasem. I Nikolasa nie ma. Wywaliłem mu komputer. Pewnie za niedługo będzie. Nie, nie chcę pijawki, chcę to. Dobra. Co jeszcze było tam potrzebne? O, wiem co. To. Jeju, 2000 metrów tam mam. No, to znów cięcie. Dobra, widzowie. <clears throat> Dopłynąłem już. To jest ten biom, ten tutu. No, ten tutu. Ten biom. Ale muszę coś sprawdzić, wiecie, bo nie wiem, czy duży krzak bulbowy, karkowaty. Krzaka bulbowego. A pospolity ma inny? Nie. Nie, to są same chyba krzaki bulbowe. Ale wiecie co, bo to był... O, ten duży jest jeszcze krzak bulbowy. I nie wiem, czy to też jest krzak bulbowy, czy może to jest inny. Ogromny krzak bulbowy. Nie.
Dobra, to już mam 3. Jeszcze mi dwóch brakuje, tylko nie wiem, jakie to są. Czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, już wiem, gdzie to jest. To jest tylko tam... Też nie ugryzło, teraz tylko tam dopłynąć. Zapomniałem, ale tak coś mi świtało, wiecie? To jest tu w ogóle. O, jest przytulasek. 2000 metrów, <laughs> dobra, to ja znów robię cięcie, dopóki tam nie będę. Dobra, widzowie, już jestem prawie. Ale to nie do końca jest tam, tylko w tej jaskini. O, to coś. To jest żarowniczka chyba. Tak mi się wydaje. Dajcie. Tak, żarowniczka. Dobra, i brakuje mi jednej roślinki. No i już mogę wracać do bazy w sumie, to czekajcie chwilę. Dobra, jestem w bazie już. I w sumie jak tu już jestem, to <laughs> będę płynął w nowe miejsce. Tylko jednej rzeczy jestem ciekawy, jeszcze tam muszę iść. Wiecie co? Na zapas. W ogóle wiecie, że w Lost River jest takie miejsce i jak się do niego wejdzie, to będzie takie coś, że trzeba się zeskanować i będziemy mieli takie coś na rękach, a ja tego jeszcze nie zrobiłem? No nie trzeba tego mieć, żeby przejść grę. Dobra, to chwilę. Odłożę tutaj te rzeczy. I ja bym chciał sobie zrobić tabliczki jeszcze fioletowe. Bo nie mam. No nie mam, no. Czy tam one będą potrzebne? Nie wiem. No jak coś, to sobie wezmę diamenty. Na zapas. Tak. Czy ja mam diamenty? Nie mam, ale sobie wezmę kianit. Jeszcze jeden jakby coś na zapas. To mi brakowało. No dobra. To już możemy płynąć w sumie. Nie gadajcie, że...
Ty kupolu. Czy ona umarła? I tu jeszcze jedna pływa. Z lawazonu. <laughs> A ich przywiozłem. Chodź tu! Kupi. Żyjesz? Nie żyjesz. Pewnie mi prąd wyżarła. Nie, no co za głupie cosie. Ja nie mogę. Teraz zobaczę, ile mam prądu. Mam do sobą tego mam. Nie, no tylko jedno mi zażarło. Ogniwo. Jeszcze tutaj trochę, ale no. Dobra, no to możemy płynąć. Teraz zrobię cięcie do 86% mam. Dobra. Płyniemy do lawazonu znowu. To cięcie. Dobra, widzowie, już jestem na Blood Kelp Zone. Tutaj jest. Użyłem sonaru. Nie wiedziałem, czy mam tam płynąć, czy tu. Rekinek sobie pływa. Dużo tych rekinów tutaj jest. No tutaj co jest zrobione? To są grzyby chyba, tylko się nie wczytały. No dobra. O, o, o! To już tutaj jest. Nie, ten. Chyba chce nas zaatakować. No tu już jest to ziele. Dźwięk, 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 dźwięk. Nie, nie ma tu nic. Gdzie tu było to wejście do Lost River? O, jest pajączek. Już lewiatan się zrespił. No i oczywiście. Zobaczmy. Aż ten jest. On jest prawie że nieśmiertelny. Tu jest wejście do Lost River. Dosłownie obok tej kapsuły. No, jest kolejny pajączek. Siema. O co ty robisz? Wyłączę sobie światło. Bo on do światła leci.
Jest tutaj? Nie ma go. Dziwne. No dobra, no to płyniemy. Ciągle pokazuje, że coś mogę uderzyć. To też jest wejście. Coś jest... Oj, zniknęło to coś. W ogóle odcinek z Fortnite'a się przesyła, wiecie? Czekajcie chwilę, jeszcze zobaczę, czy Nikolas jest. Nie ma go. Dziwne. Bardzo dziwne. Nie ma tu nic, to ja sobie wyjdę po to coś. I sobie włączę światło, bo mi się nie podoba, że jest ciemno. Pajęczy Sław. Widmowe się spoczko. Przytulasek tu pływa. No i płyniemy dalej. Zobaczmy, czy już widać lewusian. Nie widzę na razie. Te pająki reagują na światło, a lewuś reaguje na dźwięki. I jak się pływa szybko, to jest duży dźwięk. To pokazuje dźwięki, dlatego pływam teraz na małym. Zobaczcie. Widzicie? Na maksa się ten. Nawet nas informuje, że nadmierny hałas. O, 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 o! Idź sobie! Co ty robisz? Co ty robisz? No ty głupku! No. Zostaw mnie! No co on robi? Zostaw mnie! No bo w drzewo mną uderzysz. Co ty robisz? No nie, on ma coś nie tak z głową. No co ty robisz, ty debilu? Jeszcze mnie atakuje. Czy ty masz problem? Jak mnie jeszcze raz zaatakujesz, to cię zabiję. Ty gnoju. Taki jesteś cwany? No chodź! No nie! No i teraz ucieka. Chodź tu! Zapłacisz za swoje czyny. Niszczy mi cyklopa. No nie! No wpłynął w ścianę, no!
O, chodź, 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 chodź. No co on robi? Co ty robisz? Co on robi? Czekajcie. Dobra. Włączyło się nagrywanie. Gdzie on jest? Nie mam pojęcia. Niech się więcej nie pokazuje. A, tylko jeszcze muszę prawną naprawić. I cyklopa muszę naprawić. O, pokazał się. No i znów wchodzi w ścianę. Zabiję go. Chodź tu. No, no co to jest? Co ty robisz? No widzicie to, no. No, chodź tu, chodź tu. Atakujesz mnie, to ja ciebie atakuję. Chodź tu. Nie w cyklopa. Zabiję cię. Rozumiesz mnie? Chodź tu. Chodź tu. No, mnie atakuj. Nie boję się ciebie. On się mnie boi. Co to jest? Widzicie to? Chyba kość jakaś. Chodź tu. Ty w ogóle straszny nie jesteś. Ty jesteś bardziej śmieszny. Jak ma taką otwartą buzię, to śmiesznie wygląda. Zabiję cię. O, no chodź tu. Chodź tu. Ile ty masz HP? Szkoda, że on mnie nie może złapać tak jak Reaper, to bym wtedy go mógł uderzać. Chodź tu. Zabijam go. Raz go tak zabiłem, tego lewiatana właśnie stąd, nożem i tym karabinem unieruchamiającym. Sklinował się, nie wiem, zaklinował, o. No bo to jest ona prawie pełna.
No, w ścianie siedzi. Będę miał tytuł na film. Zbieram materiały. Nie, zbieram roślinki i walczę z lewiatanem. Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? Chodź tu. Nie wchódź w ścianę. Zabiję go, zabijam go. Ciekawe, czy ma jeszcze dużo HP. Zabiję go? Co ty robisz? Chodź tu, ja muszę cię zabić. Ty już umierasz. Na stówę, ty nie masz już pewnie HP w ogóle. Ty wiecznie będziesz atakował. No i mi żal go trochę, taki jest słodki. Już się do niego przyzwyczaiłem. Dobra. Odpuszczę ci. Ale nie atakuj mnie. Rozumiesz? Chyba rozumie. Możesz mi nie pchać w cyklopa. Bo wtedy ja cię do grobu popcham. Ale powiedziałem teraz. Drzewo zniknęło. Ciekawe. Pewnie tylko po to, żeby jak wsiądę do cyklopa, to żeby się pojawiło i żeby mi zadało HP cyklopowi. Zapiszę grę. Zarażona ta. Tamtą płynąć. No chyba się nauczył, że ma mnie nie atakować. Ile ja z nim walczyłem? 5 minut. Nawet może więcej. Tak z 6. Nie wiem. Muszę jeszcze cyklopa naprawić. W tamtą? Nie mam pojęcia. Chyba w tamtą. No nie, ja muszę w dół zejść tym cyklopem.
Tak, tu jest to zejście. Gdzie jest Lewuś? Nie wiem, nie obchodzi mnie na razie. Gdzie on jest? Już jestem 600 metrów pod tym. W sumie mało. Wiecie co, to ja może zakończę odcinek i będzie jeszcze jeden. Bo ja nie mogę już nagrywać. Znaczy mogę, ale <laughs> muszę coś zrobić. Pouczyć się muszę, wiecie. No. To chyba znaczy, że mam naprawić cyklopa. Dobra, chyba to jest bezpiecznie. Tu jest drugie. I to już chyba wszystko. No raczej tak. Przytulasek. Dziwne. No tu był. Gdzie on jest? Dobra, już całe naprawione całe. To płyniemy dalej. W prawo tutaj się chyba płynie, nie? Tak. Drzewo. Drzewo życia. W tym drzewie są takie kulki w ogóle. Nie wiem. Nie wiem. W tym drzewie są jajka lewiatanów tych. I niby te lewiatany powinny tu siedzieć i bronić swoich dzieci, ale tak naprawdę nie ma tu żadnego. Widzicie? Jest taka kulka, druga kulka. Te niebieskie, tutaj są dwie. Dziwne to jest. Wiecie co? Mam 66% od cyklopa. Ja chyba tutaj zakończę odcinek i sobie go zostawię tutaj, żeby się naładował. Patrzcie, jest tu ten gnój. A on tu został ciągle i się nie zdespawnował. Dziwne. Pewnie się zaraz przyczepi.
Zaraz zobaczymy. Chyba jak się przyczepi, to go zabiję. Dobra, widzowie, odcinek trwa 24 minuty. W następnym dopłyniemy tam, gdzie miałem. O, przyczepił się. Tylko mnie tutaj poparzy chyba. No. W następnym odcinku dopłyniemy do Lava Zone'a. Zrobimy to, co mamy tu zrobić, żeby już tu nigdy nie wracać. A jeszcze w następnym przejdziemy grę. No dobra, no to nie wiem. Dzisiaj już pewnie nie będę grywał w Subnautiki. Chociaż może tak późno. No i w sumie to tyle. Narka.